Cześć, a dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ciekawym produkcie, a mianowicie będzie to majonez Hellmann's Babuni z wolnego wybiegu. Bardzo ciekawy produkt o dość szerokim zastosowaniu. Myślę, że tutaj warto wymienić generalnie zastosowanie tego produktu, a mianowicie taki majonez zastosujecie na przykład jako podstawowy składnik do sałatek. Doskonale sprawdzi się na przykład w sałatce jarzynowej, sałatce z tuńczyka, sałatce warzywnej czy z kurczaka, a zatem jeżeli chodzi o sałatki, tutaj dość kompleksowo można go wykorzystać. Dalej na przykład można wskazać chociażby wykorzystanie go do różnego rodzaju sosów. Na przykład jeżeli lubicie sobie przygotować jakiś sos do przekąsek, jakiś sos czosnkowy, do kanapek, tak, czy sos curry, no to wtedy również można sobie taki oczywiście majonez dodać i wykorzystać go jako jeden z podstawowych elementów. No ale też nie tylko, ponieważ niektórzy wiem, że też bezpośrednio lubią sobie taki majonez posmarować, czy to na kanapki, czy po prostu do pieczywa, do jajek, tak, a zatem dość szerokie zastosowanie tego produktu. Dodatkowo ja tutaj wspomnę jeszcze o bardzo ciekawym wykorzystaniu majonezu Hellmann's Babuni, a mianowicie on również dość doskonale nada się do marynaty do mięsa, również w przypadku właśnie różnych mięs, takich jak kurczak czy schab. Doskonale sprawdzi się również w przypadku pieczonego kurczaka. Jeżeli gdzieś tam sobie upieczecie jakiegoś kurczaka, no to wtedy z takim, z takim właśnie dodatkiem majonezu naprawdę fajnie on smakuje. Natomiast wracając już stricte do samego produktu, tutaj generalnie w przypadku tego słoika mamy czterysta pięć mililitrów. No i taki, taki słoik zakupicie w sklepie za kilkanaście złotych, koło chyba trzynastu. Jak dobrze pamiętam, mniej więcej za tyle zakupiłem właśnie taki produkt w sklepie spożywczym. Oczywiście też możecie sobie znaleźć taki produkt w internecie, bez problemu sobie zamówicie taki produkt do domu online. A jeżeli chodzi o składniki, no to tutaj, jak sami widzicie, wśród składników mamy olej rzepakowy, woda, ocet, żółtko jaja kurzego, dalej macie cukier, musztarda, woda, gorczyca, ocet, sól, aromat, przyprawy, dalej sól, skrobia modyfikowana, aromat, przeciwutleniacz, sól wapniowo-disodowa i jeszcze wiele jakichś tam różnych dodatkowych składników. To co istotne, że tutaj wykorzystane zostały jaja z chowu na wolnym wybiegu. Jeżeli zatem zwracacie uwagę właśnie na ten produkt, na ten aspekt, no to myślę, że ten produkt będzie tutaj dość odpowiedni. Dodatkowo produkt jest, jak sami widzicie, bez konserwantów, a zatem myślę, dość ciekawie się to wszystko prezentuje, jeżeli chodzi o sam skład. Pamiętajcie też, że oczywiście skład może się gdzieś tam w przyszłości zmienić, dlatego też nie przywiązujcie do tego jakiejś tam większej uwagi. Natomiast jeżeli chodzi o wartość odżywczą, no to na ten moment prezentuje to się w następujący sposób. Jest ona podana w przeliczeniu na sto mililitrów, no i tutaj sześćset cztery kilokalorie, dalej macie sześćdziesiąt cztery gramy tłuszczu, w tym kwasy nasycone, tutaj macie pięć przecinek jeden gramów, no i dalej czterdzieści przecinek pięć gramów jedno nienasycone, no i wielo nienasycone osiemnaście przecinek jeden gramów, dalej węglowodany cztery przecinek sześć gramów, no i jeszcze tutaj w tym cukry cztery gramy, białko zero przecinek osiem gramów i sól zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć gramów. A zatem bardzo ciekawie to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten majonez. Dodatkowo w smaku tutaj myślę, że jak najbardziej mogę Wam go polecić. Moja nota dziewięć i pół na dziesięć. Bardzo fajny, klasyczny smak. Doskonale sprawdza się w różnych daniach, w różnych potrawach. Ma on szerokie zastosowanie, no i jest on też stosunkowo tani, a zatem tutaj szereg pozytywów można wymienić, jeżeli chodzi właśnie o majonez babuni Hellmann's, tak? Ja jestem ciekaw też Twojej opinii na temat tego produktu. Koniecznie napisz mi ją w komentarzu. Zachęcam Cię również do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. A tymczasem to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.